No.
Grupa, ale nie, chyba ma, tylko grypę chyba ma, wiesz?
Mam grupę.
To powinien nas słyszeć. Ale jego nam nie pokazuje na czacie, czyli...
Co robimy ten? Karta.
Ale nie mogę w ogóle, że, że włączyć.
Spróbuj całe lobby. I...
Nie mogę nic.
To specjalisty.
Nie,
Skocza po karta, no.
nie, mog,
Zobaczę, co się stanie.
To lecimy na...
nie mogę ich włączyć.
Chcecie na bioja?
Znaczy ja tam skoczę ino po karta, nie?
Nie no, on poleci sam, nie?
Słyszę, że chyba blisko mieszkamy, coś czuję.
Nie przeżyje, to... He, zobacz, jak, jaki świat jest mały, kurwa.
A Świętochłowice.
No. Dobra, to ja lecę z tobą.
Dobra. Tam deli leci, pilnuj.
No ja też tu lecę.
Lecę tam pod kątem.
A, to Deli sam poleciał, dobra.
Ty, ale to kurwa sam poleciał.
Dobrze, no, kurwa, co? Boisz się?
To bierzecie kartę? Kartę?
Ja. Nikt tu nie przyleciał chyba.
Ja już mam swoje klamy, kurwa.
E, tu nikogo nie ma. I no my przylecieli.
Dobra, mam karta. Dawaj do łódki, dawaj do łódki.
No dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
O, łódka, łódka.
No chyba kewa tym.
Do lewej czy do prawej płyniesz? Do lewej chyba jest bezpiecznie, nie?
Eee, do lewej, do lewej, do lewej, no.
No, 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 no. <clears throat> To znaczy bardziej, o, inaczej bym powiedział. Do lewej to w tamta.
Eee, nie, to, to, to zawsze tędy ciulą jest, kurwa, jolo.
Ja? Dobra, dobra, okej.
A wy skąd, chłopcy?
Na razie tu jest cisza.
Okay. Z Halemby.
O kurwa, chłopie.
O, to.
Powiedz jeszcze, mieszkasz obok mnie ty.
Ale no.
Nie, nie, będę świąt, wiesz?
No nie, aż tak to nie.
E, to blisko.
Ale zobaczcie, nie?
I...
Pa, kurwa, na miliony graczy, chłopie, kurwa, trafili my, kurwa, na <laughs> chłopcy.
Dokładnie Lipiny. Na ziomków z Halemby, kurwa.
<laughs> Ja mam kumpla jeszcze z Chorzowa, nie?
To jest pojebane.
Krzysztof. Też gramy w ekipie.
No to nie, takim nie grałem.
Nie, to w ekipie mamy tutaj, nie?
Ciulik.
<laughs>
To niezły ciulik jest. Ale dobry chłop.
Kurwa, jeszcze miny porozkładał. Dobra, i teraz możemy robić meczy.
Dobra, jeszcze zeskanuję oko, zobaczymy, jakoś kasa będzie dodatkowo. <clears throat>
Mhm. Trzeba ich zawołać po tej gierce do nas do lobby, to będzie można zagrać.
No.
To uderzymy w centrala.
Znaczy na razie to na chillku się to weź.
Dobra, idę kartę jeszcze sprzedać.
Oko, mi na, mi na lotu brakuje, kurwa.
<clears throat> Zeskanujcie sobie jeszcze karty, nie? To jest dodatkowa kasa. Tam jest do skanowania na dole.
Ja wiem. No, ile tam? Dobra.
Jesteś? Srebrno.
Pięknie, no.
Dobra, jak idziemy na, na kontrol, czy... Na kontrol chyba, co? Jak zawsze właśnie.
Raczej ja, no.
No, też tak właśnie myślę.
Dobra.
Czy jakiś kurwa wieśniak płynie? Wylądował wam tam?
No...
Też.
A ten kurwa, a ten ciul tu płynie.
Zielony jest kurwa połamany. Dobra, idę tam
Spierdolił.
Co oni tam zapierdalają?
zobaczyć, co tam się dzieje.
Strefa nie goni.
Wróg w pobliżu.
No to zlecenie szybko pierdolnąć, jak tam jakaś będzie na wierchu.
Ja idę tam na daszek zobaczyć.
Powalony? Zlecenie się same zrobiło.
Do bity.
Słuchaj mnie!
Ja, słuchaj, słuchaj.
Ja.
Aha, bo kurwa nie wchodzę tylko do tego.
Wjeżdżam na górę.
Mhm.
Amo skrzynka to druga.
Mm, ja mam coś.
Ja tu kurwa nikogo znaleźć nie umiem.
Dobra. Kupimy jakieś B S P, zobaczymy, co tu się dzieje. Yy, ale na pewno ktoś tu jest.
Gdzie? Kurwa, no.
O, tu i na garaż, na tym, na, na namiotach dwóch.
No, na ciebie zagrożenie może dlatego.
Może.
O, po kebach gościu na wieży. Yy, dałem kasetę. Na prizonie zobacz ile mi stoi. Tu na dach.
Mhm. Ląduje, ląduje. Dwójeczka. O, gracz jest, gracz. Gracz w tej kietce taki. Momie, momie.
Na mnie, na mnie!
Wyjebał mi czekaj.
Na mnie na dachu jest gość.
Został obity.
Wziął mojego tego, specjalisty.
A, leża. Zabił mnie. A mój pies.
Dobry jest, kurwa.
Sałgiem gra, nożem mnie dobił, no dobry, dobry.
Powalony, ciś do niego.
Dobra, powalony.
Szybko, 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 szybko.
Ja. Zabity.
Dobra, to idę pozbierać swoje.
Ale to nie jest ten chyba, Michał.
Nie?
Tu na dachu byli.
Kurwa, to nie moja broń.
Pierdolone Chiniole, kurwa.
Kurwa, teraz... <laughs> Chuj, dobra, gramy tak jak jest.
Kurwa, nie umiem znaleźć swojej broni.
Ja też nie, idę na zrzut chyba.
Pierdolone Chińczyki, kurwa.
<clears throat> Najważniejsze, że mam ten. Y, tu wylądował na zrzutach, chłop.
Ja mam tu zaraz rzut, chodźcie tu, kurwa, chłopcy. Ja mam tu przecież mam pieniądze w chuj.
O, u mnie, u mnie, u mnie. <clears throat> Kurde.
Jest specjalista.
Ja go mam. Oj, specjalistę miał właśnie. To, to ten.
<clears throat> Dobra, już mam wszystko, co chciałem. Masz tam kogoś, Artek? U ciebie ktoś jest. Ciebie tu gra... tymi.
Na budynkach są.
Ja jestem z tobą razem.
Ta, ta, to jest. Jest w garażu.
W tym smoku leży, hop powalony.
Leży.
Leży.
Dobra, chodź. Idziemy do nich. <clears throat>
Są w pobliżu.
Kurwa, stymulanta nie zgubiłem. Nie mam swoich perków. O.
Nie masz tego specjalisty? A tu są, tu są perki jakieś, patrz, zobacz.
Tu leży, na ziemi leży, tu leży.
A ja se wezmę dropa chyba nowego.
Tu leży specjalista.
O! Od statku Michał żeś mówił.
Wjechał nam ktoś. Ada.
Leży ten od statku.
Leży.
Dobra.
W pobliżu.
Dołem idą, dołem.
Jeden tu wylądował u nas.
Mhm.
Ale tego chłopa, co zajebał mi nie ma.
Leży. Trochę jest pizda, kurwa, nie, ale...
Mm. Na prizonie by ją.
Dobra. Dobra, jak ciśniemy? No bo teraz już się kurwa robi trochę Lipton.
Raczej pójdziemy na prawo, nie?
Do prawej? Dobra, do prawej.
Michał, rzucisz na selfa coś?
Już ci daję.
Dwie, dwie stówy?
Ja ci kupię selfa, chodź na sklep. Nie, nie kupię ci, kurwa.
Jeszcze, jeszcze.
A masz hajs.
Yy, bokiem idą.
Trzymaj, trzymaj, ja kupuję.
Prawej.
Na strefie. Na sklepie.
Kurwa, te boty biją, te no, całe kewy ci zbiją, te.
Mhm.
Pocie, pocie, pocie mięta idziemy kurwa, bo to jest ciul.
Mhm.
A może rzuciłem.
Tak w miarę kurwa sprawnie, bo to...
<clears throat> Mam nalot jeszcze jak coś.
Ja dostał.
Nie mam nic.
<clears throat> Leży na tej górce.
Walą z lewej, jakaś tam walą.
Mhm. Na prizonie byli, Michał, na pewno będą lecieć.
Koło sklepiku.
Mhm, mhm.
Tu, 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 tu na dachu. Krak.
<clears throat> Mam skrzynkę zamak coś.
No to szybko.
Mhm.
Jak gdzieś powalicie, mam nalot, precyzyjka.
A, zeskoczyli, zeskoczyli.
To
Tu
Ja się
zaznaczyć.
na dołek.
skakaj do sklepiku.
Dziadek, dziadek.
W sklepie dojebany jeden.
A ja, tu jest. Krak na dachu.
Dziadka na dachu jest. No.
Krak znowu. To jest kurwa chyba bot tutaj, bo nie wierzę w to, że on tak przeskakuje.
Dałem precyzyjkę, wy, wy, wykurzyłem go.
Mhm.
Faktory skokali.
Lotki lecą jakieś. Idę na dach.
Skoczył tu faktorskie.
Na, na, na sklepie.
U nas na
W
Na sklepie jest chłop.
sklepie.
tym budynku jest.
To.
Ja, ja.
Jest, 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 widziałem.
Gdzie no?
Drzwi zamyka. Zamknął drzwi.
Mm, też.
Otwórz. Kurwa, nie zdążyłem dorzucić. <laughs>
Z lewej, z lewej.
Obity, kurwa, uciekł.
Dobra, czego tam podjeżdża?
Jo.
Chyba wszyscy tam strzela.
Ja się z nikim strzelam.
Na namioty uciekł, Michał.
Wyjebał lota, obity.
Ja tu jest, tu, tu, tu. Ale kurwa biją to jak pojebani.
Powalony? Tu to powalony. Kurwa mać. Mają mnie. <clears throat> Po prawej powalony. <clears throat> Tu na tym budynku. Nie wiem, czy uda mi się zaznaczyć. Po lewej, po lewej, masz go.
Aj, pierdolą.
Tam, gdzie dym poszedł.
Nice, nice, nice.
Aha, to...
Gonicie, gonicie.
Kilka mam, mam, kurwa.
Kola balony, dojebany.
Będą schodzić na dół, już widzę. Złazi, złazi jeden. Na górkach się położył. Położył się na górkach. No, tak na niebieskie jest gdzieś. On tam leży.
No.
Ja, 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 dobrze.
Chuj, dostał nalot.
<clears throat>
Muszę wypierdalać stamtąd.
Powalony?
Prawa, prawa.
A, z lewej, z prawej, z prawej, z prawej jest. Kurwa.
No jebany się dusi.
Dwu na dwóch macie. O, jeszcze mnie ktoś kupił.
Dobra, ogarnęli, ale tu macie...
No czekajcie chwila, kurwa.
O, nice.
O, pistolet go.
Hehe.
O.
<laughs> Spoko.
Hehe.
Dusił się.
Dobry, dobry win.
No ale... Dobra.
Dobre było.
Intensywny. Ja wam dodaję do znajomych.
Ten chyba tak.
No. Ja też was do, do znajomych.
No co oni chcieli robić tam w tym gazie?
<laughs> Nie wiem, co oni chcieli robić w gazie. Może, nie wiem, może nawdychać się albo coś.
Rozsypali się. Co, grają jeszcze? Czy nie?
Ja, no chyba jak. Jeszcze gracie, chłopcy?
Znaczy my teraz jedymy, bo właśnie ziomek nasz dołączył jeden, także my spierdalamy.
Aha, dobra, spoko. Dobra, dzięki, chłopy.
No.
No, narka.
No, nara.
Ja na razie, hej, hej.
Daj się deli zaś dwa razy ten i kwadrat, nie?
Ja.